Cześć, ja jestem Kain, a przed nami mroźne pustkowia Europy w grze The Callisto Protocol, gdzie uciekamy z więzienia Black Iron. Udało nam się...
How the fuck is he still alive?
A, to jest akurat bardzo dobre pytanie. Tak, Ferris, który nas tutaj
Elias! Where are you?
wywalił przez śluzę, powinien był już dawno umrzeć.
Gotta find him.
Wiecie co? Powiem wam, że ciekawostką, która właśnie tutaj mnie teraz uderzyła, jest fakt, że głos naszego bohatera po tym, jak założył hełm, się zmienił. Jest trochę bardziej metaliczny, właśnie jakby mówił przez jakieś zamknięcie. Fajny szczegół, fajny smaczek. Widać, że do wielu rzeczy twórcy starali się bardzo przyłożyć. No, tak jak już mówiłem na samym początku, no, premiera na P C-tach nie obeszła się bez zgrzytów, bo podobno optymalizacja była strasznie słaba. Zresztą sam miałem też trochę problemów z wydajnością gry. Skończyło się to na szukaniu porad. O, jaki efekt śniegu. Szukało się, skończyło się to szukaniem w internecie rad, które ustawienia wyłączyć, które zmienić, żeby jak najbardziej zoptymalizować. Teraz jest w miarę ok. Mam nadzieję, że te stworki tutaj się jeszcze nie przystosowały do takich warunków atmosferycznych, żeby za nami ganiać po burzy śnieżnej bez kombinezonów. No, ale znając takie gry, to nie wykluczałbym tego wcale. I obyśmy właśnie doganiali Ilaja, a nie jakiegoś zmutowanego ziomka albo jakąś halucynację. Tak a propos. Tak a propos, to się chyba właśnie gra skraszowała. Nie. Nie, jednak nie. Patrzcie, a jednak skubańce łażą tutaj. I w ogóle nic sobie gościu nie robi z tego, że jest jakieś minus czterdzieści czy pięćdziesiąt stopni. I powinien był generalnie zamarznąć.
Nieprzeładowany pistolet. To jest błąd. Nawet powiedziałbym, że wielbłąd. Że uda się chyba z tego wyjść bez większych strat. Ale można było tej części walki zupełnie uniknąć. No. Nie? Czy ja nie mam... Tak, nie mam, dlatego trzeba byłoby wyposażyć się w strzelbę, najnowszy nabytek. A, rączka jest ta sama, stąd taki długi, długa animacja zmiany broni. W sumie ma to poniekąd sens. A gdzie jesteś?
Elias? If you can hear me, activate your emergency beacon! Just hold on, buddy, I'm coming!
Przynajmniej próbuję. Pogoda nie ułatwia.
The beacon.
O, beacon. No tam jest beacon, no.
Elias!
Idziemy. Idziemy, idziemy. Widzicie, no, w poprzednim materiale mówiłem, że jest tak dużo amunicji do działka ręcznego. Się okazuje, że zużyłem całą. Nie ma to jak rzucić taki tekst nie w czasie. Idziemy. Idziemy. Mam nadzieję, że nie będzie tej obrony Częstochowy, nie będą chciał zabić miliona potworów jednocześnie go broniąc.
Elias! Elias! Come on. Gotta get you to cover. Come on. Come on. Yes, you can. It's not that far. It's not that far. Come on.
No, no! Ah!
Hey, we gotta keep going. We gotta keep going. Come on.
No, bro. I'm done. Thank you. It's because of you. I got out.
I'll see you on the other side.
O. Czyżby nasza stara znajoma? A jak? I tyle do mnie z shotguna. No fajnie, fajnie.
Told him not to trust you.
How did you find us?
Emergency beacon. You're lucky I'm the one who picked it up.
Uh, you're too late.
Not for what I need. He knew Black Iron like the back of his hand.
Hey, what are you doing? Hey!
Now I do too.
No się dziwisz.
Hey, wait! Wait!
Where do you think you're going?
I'm a pilot. You need me!
Hangar's that way. Better start walking.
Laska ewidentnie nas nie lubi.
Oh, come on!
Hmm.
I'm so sorry, Elias.
Hmm, no to straciłeś kolejnego towarzysza podróży. Pierwszego na samym początku, drugiego tutaj. No i nie obraź. A, nie, nie mogę. Nie mogę cię zlutować.
Gotta get to that hangar.
Co za life.
I should get out of this storm.
Tak, wiemy, że musimy zdążyć przed burzą. Jak przypuszczam, wcale nas nie powstrzyma przed tym, żeby tutaj pozwiedzać odrobinę.
Some kind of outpost. Been here a long time.
No, zdecydowanie. Wiecie co, wolę nie ryzykować. Tam jest stacja. Dobrze, dobrze, dobrze. No bo nie chciałbym, żeby się okazało, że oni sobie odmrożą nagle i będą mogli, będą chcieli mi zeżreć łeb albo w sumie wszystko.
Ciekawe, czy właśnie trafiłem do jakiegoś opcjonalnego miejsca? Czy może jednak idę główną ścieżką? No. Jakoś, że tak powiem, niespecjalnie mnie to zdziwiło, że któryś tu się na mnie rzucił. W sumie byłbym chyba bardziej zdziwiony, gdyby żaden się na mnie nie rzucił. Gdzieś tu widziałem chyba jeszcze jednego, no nie? Mm. Dobra, odnoszę wrażenie, że to jednak była główna ścieżka, więc jeszcze na chwilę się wrócił. Tym bardziej, że no właśnie, jeszcze tutaj apteczka. No. Idźcie. Skrzyneczka. Na górę do stacji. Zobaczymy, czy jakieś ulepszenie mogę kupić. Na, na mnie nie warczeć.
U J C Printing. Have a united day.
Czy mam coś na sprzedaż? Nie mamy nic na sprzedaż. No to mam mocno ulepszone. Tutaj amunicja. Pojemność magazynka. Na to mnie nie stać. Dobra, to na razie nic. No. Trzeba się lepiej rozglądać. Mogła być naprawdę niemiła niespodzianka, gdyby ten gościu się na mnie rzucił od tyłu.
Czy przyznam się szczerze, że nie spodziewam się po tej grze jakiejś liniowości. Bardziej właśnie spodziewałbym się jednej wyznaczonej przez twórców ścieżki przez całą grę, ewentualnymi małymi odnogami, które można odwiedzić, tak jak właśnie tutaj. Miranda Kristoficz. Tak.
Just got the call. The U J C is pulling the plug on terraforming Callisto.
Oho.
Why now? After spending billions? Oh, it doesn't make any sense. It's almost like they're trying to keep people away.
Yy, tak, bo dokładnie to robili. Dokładnie to robili, bo tutaj, jak się okazuje, były przeprowadzane bardzo interesujące eksperymenty, przynajmniej z punktu widzenia eksperymentujących. Osobiście nie jestem ich fanem. Zwłaszcza tych, które próbują mnie zeżreć.
U J C Printing for all your needs.
Hmm? Będziemy niepotrzebnie zajmować magazynku, no, magazynku, ekwipunku. No, możemy to od razu sprzedać. Dobrze mi się wydawało, że tak. Czyli zgodnie ze wszystkimi prawidłami gier w momencie rozbudowy pancerza otrzymaliśmy zwiększony ekwipunek. Dobrze, dobrze. Przyda się. Każde dodatkowe miejsce na wagę złota. Przynajmniej w teorii. Albo raczej w zależności od tego, jak dużo przeciwników twórcy na nas rzucą i jak mało zasobów będą nam chcieli udostępnić.
Getting closer.
Tak, tak, podążam, podążam. Cześć, gościu. Już.
Patrz. <laughs> Chciałem cię odstrzelić i mi nie wyszło. Ups. Tak, to jest jak w złym momencie spróbujemy przeatakować. Dobra, ale wiedząc, co nas tu czeka, to tym razem będzie nieco prościej prawdopodobnie. Ale co muszę powiedzieć, to te maski jednak są nieco upierdliwe. No dawaj, gościu, dawaj, dawaj. No. Ty, no ale bez takich, co to za łapanie, chłopie. No. No przynajmniej hapeki mi oddałeś. No dawaj. Ty, no stary. Następny, no. Ale z tym blokowaniem trochę przesadzasz. No, trafiony. Liczę na hapeki, ale amunicja też zawsze dobra. Już jeszcze wyskoczę? Nie? Dziwo.
Właściwie mając teraz większą pojemność ekwipunku, mogłem, nie głupio, że tego nie zrobiłem, wykraftować sobie po kilka apteczek. Skoro już prawie nie mam. I nie mogę wyjść. Nie? Nie. Ma to jak niewidzialne ściany we współczesnych grach. Miejsca, gdzie wydawałoby się, że można spokojnie podejść. To chodzenie po takich mostach, taką pogodę, no to jest już lekka desperacja, nie? Czy ja mu się nie dziwię wcale, bo mając do wyboru zostać i zamarznąć albo iść dalej przed siebie, też bym tam pewnie poszedł, ale... No właśnie.
Bridge is barely holding up.
Tam to przed chwilą powiedziałem. Tędy chyba, co?
Okay. Nice and easy.
Tak, i nie patrz w dół. Zdecydowanie nie patrz w dół. Tak, z tym stwierdzeniem też się zgadzam. To przy czym ja bym się na swoim miejscu nie zatrzymywał tutaj. Naprawdę. Zawijać się z tego mostu czym prędzej. Hmm, dwa strzały strzelby i ten gościu padł? Źle. No a tobie widzę, facet, że nie pomógł nawet kombinezon niestety. No cóż.
Muszę, muszę wam się też przyznać, że przed dzisiejszym nagrywaniem chciałem trochę ponarzekać na grę, że spędziliśmy w niej już chyba cztery czy pięć godzin i dalej łazimy w tych samych łachmanach co na samym początku. Z drugiej strony gra dość szybko dzisiaj dała kombinezon, więc narzekanie byłoby trochę nie na miejscu już teraz. Więc jak na moje leży tu zdecydowanie zbyt dużo wybuchowych karnistrów.
Hey, hey, you out there. Hey, uh, see if you can find something to pry this door open. Those access tunnels lead to the Snowcat garage. I can get us inside. Have you found anything yet? Come on, hurry!
Nie.
Before those things come back!
Powiedz mi, stary, gdzie ty jesteś? Ty, gościu. Dobra, mój błąd. Nieprzygotowana broń. No, gdzie jesteś? Gdzie żeś mi polas? Pewnie tak mi wyskoczy, że cię nie zauważy, no ale spróbujemy, nie? O, stary! No tego też nie było w planach.
Myślałem, że mam akurat przeładowaną broń. Się okazało, że nie bardzo. Nie bardzo. Dobra. Wracając do tematu. Jak ja mam cię, chłopie, stamtąd uwolnić niby, co? No nie no. <clears throat> Brak amunicji mnie wykończył. Ciekawe jestem, czy do strzelby miałem jakieś pociski. Uj, cały segment od początku. I co w takim razie, jeżeli tu mamy powtórzyć. W tym momencie się z wami pożegnam. Na, nas- na następnym materiale zaczniemy od tego miejsca. Trzymajcie się i cześć.